I jedziemy zobaczyć ruiny w Side. Ale tak tylko delikatnie, bo jesteśmy trochę zmęczeni. Ty tam ostatnio wjeżdżałeś, nie?
Nie, tam wjeżdżamy, tam nie wjedziemy, bo one poszły tutaj gdzieś, nie? Czekaj, to każdy stoi tak jakieś pięć lub dziesięć.
A tu są wielbłądy.
Oto taką kolejką jedziemy zwiedzać.
Ale...
Tak, kolejką. Tak. To ona wróci pewnie za pół godziny. O tak, wielbłąd.
Oj, biedne zwierzątka.
Nie, my na wielbłądy nie idziemy. Oni chodzić nie umieją?
No właśnie.
Nóg nie mają?
My nawet na konie nie poszliśmy na kulig, nie? Zimą. Zrezygnowaliśmy z tego, żeby nie męczyć zwierząt.
No ale ci ludzie nóg nie mają, Boże, masakra.
Ech.
Chodźcie.
Super. No to już się zaczynają ruiny.
Nie. Ja chcę ciuchcią, ta dawno przyjechała teraz.
Ej, dziewczyny, nie marudzić. Bo zaraz pójdziecie do domu, dostaniecie po, po bananie i na tym się skończy.
Ale fajnie! Jesteśmy na jakiś...
A jak będziecie dalej mało pokorne, to na śniadanie dostaniecie po małej śliweczce.
Ili nije?
Nawet nie wiem, w którą stronę samej.
A gdzie jest Ola?
No tu siedziała.
A gdzie Olka? Jest. Uwaga.
Oni mają tu fajne i sobie jadą jakimś autem.
Chodź, Aneczko, z tej strony pójdziemy, dobra?
Szybciej niż my, będą wie- wiedzieć lepiej.
Aneczko, ty pamiętasz, jak z Kinią byłaś? Mhm. Nie byliśmy tutaj, Ane, Oleńko. My tylko z tatą byliśmy tam, gdzie samochodem.
To była druga strona. Którą oglądaliśmy. Bo mama nie nagrała filmu.
A tutaj jest hotel.
No. Tylko parking jest tam.
No.
No ile jest tu jakiś samochód?
Bo my idziemy ulicą, wiecie? To może chodźmy tutaj. Tutaj co chwilę jest jakiś hotel. Następny hotel tutaj. I tu jest hotel. A ty chciałeś tutaj hotel, tylko parkingu nie było.
No nie, nie jest.
Tutaj są też na tym terenie sklepiki, restauracje i takim busikiem możecie również jechać. Ale my postanowiliśmy, że pójdziemy na nogach. Nasze dziewczyny idą tak szybko, że po prostu nie umiemy ich dogonić nawet. Tu jest Side Muzeum, ale my już nie będziemy wchodzić chyba. Nie będziemy chyba wchodzić już, nie? Bo za chwilę się będzie robić ciemno, więc nie zdążymy.
Już jest koniec. A nie, tu była sobie. Może się
Tam można wejść.
No chyba was. Chcecie oglądać skałki od środka?
Oleńko. A nie, to to jest jakiś hotel. Nie będziemy już wchodzić, nie.
Tu oglądaliśmy sobie skałki. Tu macie kamerę. Myślicie. Macie widzicie.
Można też zwiedzać takimi właśnie busikami, samochodzikami, ciuchciami. A tutaj są wszędzie po drugiej stronie kawiarnie, restauracje. My też zaraz się będziemy do takiej udawać, znaczy się my do Maka, żeby dziewczyny coś zjadły. Nie?
Ty też będziesz jeść. Dlatego już nie trzeba nagrywać.
Ty się w ogóle nie odzywasz, ale jak się już odezwiesz, to już po prostu. To my jeszcze inną część zobaczyliśmy, nie? Wtedy.
No, no.
We wcześniejszy.
To samo tylko tamto. Tamto.
Nie rób tak, bo to jeszcze gorzej. Ty mnie bierzesz na jakieś bezludzia. No, się znowu psy. Kot. A ja mówię, czemu tu tak stanęłaś? Które mają... Fajnie tutaj jest, no. Mimo, że jest gorąco.
Nie, no to największy.
Tu mi tutaj jest zdjęcie zrobiła Kinga z tatą. Dwa lata temu. Zobaczcie.
Ej, idziemy tam, tamtą drogą, czy wracamy się?
Jak chcesz.
No mi jest obojętnie.
Tu chyba już bliżej, nie?
No.
My byliśmy dwa lata temu w Side, ale robiłam wtedy tylko zdjęcia takie rodzinne.
Nej, det kunne jeg godt fornemme. Men der er mange bogstaver i hende i forhold til, at hun ikke er hende.
А улыбаться? Отлично.
Zobaczcie, jakby takie siedzisko było. Piękne to. Mhm. Ja mówię, o, Ania patrzy na te ruiny, a ona na kota. A piękny kot, nie?
No.
Taki centkowany. Jezu.
On ma coś w ogonie.
Ale tutaj droga.
Szopa.
<laughs> No, o Boże, można się zabić.
Starożytna. Wozy jeździli po tej drodze.
To jest sexy.
Była pewnie trochę równiejsza niż teraz, nie?
Wszędzie gdzieś jakieś ruiny.
A tu co to?
No pozostałości.
A co to, co to są za ruiny czego?
No tam był amfiteatr. Teatr. Starożytny teatr. Tylko zawsze był on amfiteatr, bo to jest na otwartej przestrzeni.
Tam jeden, tam gdzieś drugi duży pies. No was chyba coś nie wie.
Olka, nie bój się psów. Nie możesz się bać psów.
No, na pewno.
No, jak się, jak się nie boisz psa,
Hello.
No.
I biedne wielbłądy.
I na tym kończymy naszą wycieczkę. Myślę, że filmik Wam się spodoba. Subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym naszych filmiku.